Zapraszam do przodu dzieci. Śmiało, mamy tutaj dużo miejsca. Chodźcie, chodźcie. I z napoczny, i spod chóru, i z chóru. Chodźcie tu bliżej, jeszcze do przodu tutaj. Przesuńcie się, żeby wasi koledzy. No, podejdźcie tutaj bliżej. No, śmiało, śmiało. Bo się robi korek. Zata, no chodźcie tutaj, podejdźcie. Śmiało. Mateusz, podejdźcie tu bliżej. Do przodu. Chodźcie. Dobrze. Drogie dzieci, rozpoczęliśmy bardzo ważny okres w Kościele. Kto mi powie, jaki to okres rozpoczęliśmy dzisiejszą niedzielą? Proszę bardzo.
Adwent.
Adwent. Dobrze, moi drodzy. Jak myślicie, do czego nas przygotowuje ten czas? Adwent. Do czego nas przygotowuje? No, śmiało.
Wigilii.
Do Wigilii, a bardziej do Wigilii czego właśnie? Bo tu trzeba coś dodać jeszcze, no.
Do, do Narodzenia Pana Jezusa.
Właśnie, do narodzenia Pana Jezusa. Jak zauważyliście tutaj przy ołtarzu, troszkę zmieniła się dekoracja, prawda? Od poprzedniej niedzieli. Jest tutaj, moi kochani, specjalna świeca. Czy ktoś z was wie, jak nazywamy tą świecę? No?
Gromnica.
No nie gromnica, troszkę inaczej się nazywamy. Ona, nazwa pochodzi od rorat. No, kto wie ze starszych? Spytamy się lektora, ale jak się pomyli, to będzie wstyd.
Roratka.
Roratka właśnie, moi drodzy, kogo symbolizuje roratka? To jest ta świeca. Nazywamy ją roratką, widzicie? Kogo symbolizuje?
Maryję.
Maryję. Maryję, która oczekuje również na przyjście Pana Jezusa. No dobrze. Moi drodzy, czas Adwentu to czas podejmowania różnych zadań. Kiedyś żył pewien człowiek, który miał na imię Beniamin. Nazywał się Sprawiedliwy. Pewnego dnia do tego Beniamina Sprawiedliwego przyszła biedna kobieta, która poprosiła go o pomoc. Beniamin zarządzał pieniędzmi kościelnymi i pomagał ubogim. I ta kobieta przyszła, poprosiła: Beniaminie, bardzo proszę, pomóż mi, bo nie mam środków na zakup jedzenia dla swoich dzieci.
Beniamin zasmucony odpowiedział tak, że już nie ma ani grosza, bo pieniążki kościelne się skończyły. Kobieta zasmucona powiedziała, no niestety, to moje dzieci umrą z głodu. Wtedy Beniamin pomyślał i zobaczył, że w kieszeni ma swoje pieniążki. Wyciągnął swoje pieniążki i ofiarował kobiecie. Nieco później Beniamin bardzo poważnie zachorował. Zapadł na ciężką chorobę. Wydawało się, że już umrze. Wtedy jego anioł poszedł do Pana Boga i powiedział: Panie Boże, Beniamin za życia pomagał ludziom, tak jak Ty nauczałeś, żeby czynić dobro. Dlatego jest jeszcze młody. Pomóż mu. Dzięki niemu uratowało się siedmiu dzieci i uboga kobieta. Wtedy Pan Bóg przedłużył lat i Beniamin wyzdrowiał. Właśnie, moi drodzy, Adwent to czas wypełniania dobrych uczynków. Popatrzcie, moi drodzy, to czas zbierania dobra. Przyniosłem dzisiaj do Was różnego rodzaju przedmioty, które są pewnymi symbolami. Mamy tutaj, co mamy tutaj?
Kubek.
Kubek, a w kubku co mamy?
Łyżkę.
Łyżkę. Jak myślicie, co może symbolizować ten kubek? Jaką pomoc? No.
Pomoc, że damy komuś picie i jedzenie.
Właśnie, czyli możemy podzielić się z kimś jedzeniem. Bardzo dobrze, głodnych nakarmić albo dać spragnionym wody. Co jeszcze? Możemy w szkole co zrobić, jeśli chodzi o taką pomoc z jedzeniem? Co możemy w szkole zrobić jeszcze? No, ktoś może co zrobił?
Przygotować herbatę.
Herbatę przygotować? Albo na przykład podzielić się kanapką z kolegą, nie? No dobrze, trzymaj. Tylko uważaj, bo to jest kubek, się dla Szczepana. Tak. Moi drodzy, mam tu też drugi taki przedmiot. Co to takiego? No to może z tyłu pójdziemy. Proszę bardzo.
Bandaż.
Bandaż. Właśnie, trzymaj. Trzymaj. Właśnie. Co możemy jeszcze zrobić? Co może oznaczać taki bandaż? No, jak możemy jeszcze innym pomagać? W jaki sposób? No, śmiało powiedz.
Że kogoś, że kogoś możemy uratować.
Ale w jaki sposób? No.
Możemy opatrzyć rany.
Właśnie, możemy opatrzyć rany, na przykład jest wypadek i ktoś na przykład przewrócił się na hulajnodze, rowerze i na przykład nasz sąsiad, jakiś kolega albo koleżanka i ma brudną ranę, no to mamy wodę utlenioną, możemy przemyć. Ale jak jeszcze możemy, co możemy zrobić jeszcze, jeśli chodzi o chorych? Bo czasami rzeczywiście są chorzy. Jak możemy im pomóc? No, no myślimy, myślimy. No jak? No. Możemy co zrobić?
Da, dać komuś pieniądze na leczenie.
No możemy, ale możemy po prostu kogoś odwiedzić, żeby było mu raźniej. Ktoś jest samotny, choruje. Zadzwonić albo odwiedzić chorą babcię na przykład w szpitalu, nie? Jak się tak zdarzy. Właśnie. Moi drodzy, mam tu jeszcze jeden przedmiot. Miotła, ale na tej miotle nie będę latał, bo to nie jest miotła Baba Jagi, tylko miotła do
Sprzątania.
no sprzątania. No właśnie. Co możemy zrobić, jeśli chodzi o dobre uczynki z tą miotłą? No, śmiało.
Sprzątać kurz.
Posprzątać kurz, to trzymaj. Po mszy świętej będziesz zamiatał kościół, dobrze? Pomożesz? Okej. Moi drodzy, w domu pomóc w pracach. Nie leżeć cały dzień na tapczanie czy na kanapie, tylko wziąć miotłę, wziąć odkurzacz, posprzątać swój pokój, pomóż rodzicom w sprzątaniu mieszkania, domu. Co jeszcze, no?
Można też zrobić komuś przyjemność, bo jak ktoś jest chory i nie może posprzątać, to możesz mu posprzątać.
No też, oczywiście, jak potrzebuję takiej pomocy. No właśnie, moi drodzy, czas Adwentu to czas zbierania dobra. Pamiętajcie o tym. Dlatego, moi kochani, już od jutra rozpoczynamy w naszym kościele roraty. Msza święta ku czci Matki Bożej. Zapraszam wszystkie dzieci wraz z rodzicami. Postarajcie się zaprosić waszych kolegów na godzinę siedemnastą i od jutra rozpoczynamy szczególny czas właśnie przygotowania się do uroczystości Bożego Narodzenia. Moi drodzy, pamiętajmy, aby wykorzystać każdą szansę do czynienia dobra. Do tego dzisiaj nas wzywa Jezus i do czujności, aby ta szansa nie przeszła nam koło nosa. Bo można, moi drodzy, rzeczywiście odwiedzić chorego, poświęcić mu czas. Można, moi drodzy, podzielić się kanapką. Można, moi drodzy, również pomóż rodzicom, albo można przez cały dzień leżeć przed telewizorem czy komputerem i tracić czas, prawda? Więc od was zależy, co wybierzecie. Życzę wam, aby wasze Dobre uczynki były kiedyś pokazane na sądzie przed Panem Bogiem. Oddaj mi miotłę. Po, po mszy świętej możesz podejść. Uwaga, uwaga, uwaga. Bandaż też. Tak. Idźcie, moi drodzy, teraz na chwilę do siebie, tam do rodziców. A ja jeszcze, moi drodzy, kilka słów do waszych rodziców chciałem powiedzieć. Drodzy rodzice, rozpoczęliśmy kolejny w naszym życiu czas Adwentu, okres takiego duchowego przygotowania do Bożego Narodzenia. Jezus prosi, abyśmy roztropnie wykorzystywali ten czas. I zadajmy sobie pytanie, czego chcesz w tegorocznym Adwencie nauczyć swoje dzieci? Czy ubogacisz ich duszę, umysł? Jezus uczy nas, byśmy czuwali i wykorzystywali czas na dobro. A czego ty nauczysz swe dziecko? Może tego, jak dekorować choinkę, kupować prezenty, przygotować wigilijną wieczerzę. Ale może dasz coś więcej. Może pomyślisz nad dobrymi uczynkami, otwartością serca, wyczuleniem ich na ludzką krzywdę. Pamiętaj, że dostaniesz od swego dziecka w przyszłości to, co mu dzisiaj dasz.